Pełna prawda o Iranie w Piśmie Świętym. Coś, czego większość chrześcijan nigdy nie usłyszy. A co, gdybym ci powiedział, że los Iranu został przepowiedziany ponad 2,5 tysiąca lat temu i spełnia się właśnie teraz, na naszych oczach? Będziesz zdumiony, poznając cztery objawienia dotyczące Iranu. Objawienie pierwsze, starożytny Iran w Piśmie Świętym. Zaczniemy od czegoś, co zrewolucjonizuje twoje rozumienie. Współczesny Iran to starożytna Persja. Ten sam naród, ten sam lud, to samo terytorium, które pojawia się w Starym Testamencie. Iran, dawniej Persja, odegrał kluczową rolę w jednym z największych odrodzeń w historii narodu żydowskiego. Nehemiasz służył pod rządami perskich monarchów. Mury Jerozolimy zostały odbudowane z perskim upoważnieniem i za zgodą. Pan użył Iranu dla dobra Izraela, dla odzyskania swojego ludu, dla spełnienia swoich obietnic. To ujawnia fundamentalną kwestię boskiej supremacji. Posługuje się narodami, w tym narodami bałwochwalczymi, a nawet wrogimi, aby realizować swoje plany. Ustanawia monarchów i odwołuje ich. Kieruje losami imperiów według swojej woli. Jednak to właśnie w tym momencie narracja przybiera mroczny obrót. To właśnie tutaj proroctwo staje się fascynujące i przerażające. Ten sam naród, który Bóg wcześniej wykorzystał dla dobra Izraela, pewnego dnia powstanie, by go unicestwić. Objawienie drugie, starożytny Armagedon. Duchowe korzenie relacji Iranu z narodem żydowskim są o wiele głębsze, niż większość ludzi rozumie. Jest Księga Estery. Cały dramat rozgrywa się w Persji, na dworze króla Aswerusa. A jaki jest główny konflikt? Spisek mający na celu unicestwienie wszystkich Żydów w Imperium Perskim. Estera 3:13. I posłańcy wysłali listy do wszystkich prowincji monarchy, aby wymordować i wytępić wszystkich Żydów, zarówno młodych, jak i starych, dzieci i kobiety, w jednym dniu, dokładnie 13 dnia 12 miesiąca, czyli miesiąca Adar, i splądrować ich majątek jako łup. Plan Hamana nie polegał jedynie na prześladowaniach politycznych, całkowite unicestwienie narodu żydowskiego z powierzchni ziemi. Brzmi znajomo? Duch Hamana jest szczery, ale Bóg Estery jest potężniejszy. Objawienie 3, Iran w księdze Ezechiela 38, wojna Goga i Magoga. Teraz docieramy do proroctwa, które powinno skłonić każdego badacza Pisma Świętego do skupienia uwagi.
Ponieważ w księdze Ezechiela 38 zawarta jest przepowiednia tak precyzyjna, tak szczegółowa, tak trafna w kontekście bieżących wydarzeń, że wydaje się być jutrzejszym tematem w gazetach. A to, co zaraz odkryjesz, przekona cię, że żyjemy w cieniu biblijnego proroctwa. Pozwól, że nakreślę ci kontekst. Ezechiel wstrząśnie planetą. W księdze Ezechiela 38 prorok opisuje kolosalną koalicję armii, która najedzie Izrael w ostatnich latach. Ale oto, co was zadziwi. Wskazuje on zaangażowane narody, nie symbolicznie, nie metaforycznie z nazwy. Ezechiel 38, 1, 6. I doszło mnie słowo pańskie tej treści. Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku Gogowi, ku krainie Magog, głównemu księciu Meszek i Tubal, i prorokuj przeciwko niemu i ogłoś, tak mówi Pan Bóg. Oto ja jestem przeciwko tobie, Gogu, książę naczelny kraju Meszek i Tubal, i zawrócę cię, i włożę haki w twoje szczęki, i wyprowadzę ciebie i całe twoje wojsko, konie i jeźdźców, wszystkich odzianych w najróżniejsze zbroje, nawet wielki zastęp z tarczami i puklerzami, wszystkich władających mieczami, Persów, Etiopczyków i Libijczyków z nimi, wszystkich z tarczami i hełmami. Gomerę i wszystkie jej wojska, ród Togarmy z północnych regionów i wszystkie jej wojska i wiele ludów z tobą. Pozwól mi rozszyfrować te starożytne nazwy, ponieważ tutaj robi się absolutnie zdumiewająco. Persja, oto ona, właśnie w wersecie 5. Starożytna Persja, współczesny Iran, jest wyraźnie wymieniona jako część tej siły najeźdźczej czasów końca. To nie jest interpretacja, to nie jest spekulacja, to bezpośrednia identyfikacja biblijna. Gog, kraina Magog i książę naczelny kraju Meszek i Tubal. Większość biblistów i archeologów identyfikuje je jako odnoszące się do terytoriów przodków na terenie dzisiejszej Rosji. Meszek odpowiada Moskwie, Tubal Tobolsk. Główny książę tłumaczy z hebrajskiego jako Rosz, co brzmi zadziwiająco podobnie do Rosji. Gomer i Ród Togarmy z regionów północnych. Zapisy historyczne lokalizują Gomer na terenie dzisiejszej Turcji. Togarma jest konsekwentnie identyfikowana z ludami tureckimi. Starożytne źródła ormiańskie potwierdzają to powiązanie. Etiopia po hebrajsku Kusz, która obejmowała części współczesnego Sudanu i potencjalnie inne narody afrykańskie. Libia po hebrajsku reprezentuje narody Afryki Północnej. Co więc mamy?
Iran, Rosję, Turcję i kilka krajów afrykańskich tworzących potężny sojusz wojskowy w celu inwazji Izrael, napisane 2500 lat temu. A oto, co powinno przyprawić cię o dreszcze. Jeśli śledzisz międzynarodowe wiadomości, wiesz, że Iran, Rosja i Turcja utworzyły w ostatnich latach bezprecedensowy sojusz. Te trzy państwa, historycznie rywalizujące i konkurujące ze sobą, koordynują teraz operacje wojskowe, wymieniają się informacjami wywiadowczymi i prowadzą wspólne ćwiczenia morskie. We wschodniej części Morza Śródziemnego prowadzą wspólne operacje morskie. W polityce energetycznej kwestionują dominację Zachodu. Ten sojusz nie istniał w czasie zimnej wojny. Istniał dopiero dekadę temu, ale istnieje teraz. To nie jest tylko manewr polityczny. To proroctwo przygotowujące grunt. Przyjrzyjmy się jednak bliżej wizji Ezechiela. Zwróć uwagę na czas opisany w księdze Ezechiela 38:8. Po wielu dniach zostaniesz nawiedzony. W latach ostatecznych przybędziesz do ziemi, która została ocalona od miecza i zebrana z wielu narodów na góry Izraela, które od zawsze były spustoszone. Lecz jest ona wyniesiona spośród narodów i wszystkie one będą bezpiecznie mieszkać po wielu dniach w latach ostatecznych. To nie opisuje starożytnego Izraela. Opisuje przyszłe zmartwychwstanie wyniesione z miecza. Izrael wyłaniający się z wojny i prześladowań, zebrany z wielu narodów. Żydzi powracający ze wszystkich narodów ziemi. Dokładnie to, co wydarzyło się po 1948 roku na górach Izraela, które od zawsze były spustoszone. Ziemia była spustoszona przez wieki, tak jak przepowiedział Ezechiel. Lecz teraz jest wyniesiona z odrodzonych i zamożnych narodów. Wszystkie będą bezpiecznie mieszkać. Sugeruje to, że Izrael będzie żył w względnym bezpieczeństwie, gdy nadejdzie ta inwazja. Nie pod ciągłym atakiem, nie w stanie aktywnej wojny, ale w stanie postrzeganego bezpieczeństwa. Czy to może opisywać okres po zawarciu kompleksowego porozumienia pokojowego na Bliskim Wschodzie? Czy przymierze przepowiedziane w księdze Daniela 9:27 mogło stworzyć dokładnie takie warunki, jakie opisuje Ezechiel? Zwróćmy uwagę, co wywołuje tę inwazję. Ezechiel 38, 10, 12.
Tak mówi Pan Bóg. W owym czasie zrodzą się w tobie myśli i poczniesz złą myśl i powiesz: wyruszę do krainy nieobwarowanych wiosek, pójdę do tych, którzy zaznają spokoju, którzy mieszkają bezpiecznie. Wszyscy mieszkają bez murów, bez zamków i bram, aby łupić i grabić, aby zwrócić rękę moją przeciwko spustoszonym miejscom, które są teraz zamieszkane, i przeciwko ludowi, który zebrał się spośród narodów, który zdobył bydło i dobytek, a mieszka w środku ziemi. Zła myśl. Coś konkretnego przyjdzie na myśl temu przywódcy koalicji, prawdopodobnie postaci Goga z Rosji. Decyzja o inwazji na Izrael, gdy żyje on w pokoju, aby łupić i grabić. Nie chodzi tylko o zniszczenie Izraela, chodzi o grabież bogactw Izraela. I oto co niezwykłe. Izrael posiada dziś ogromne złoża gazu ziemnego na Morzu Śródziemnym. Odkryli złoża ropy naftowej. Są potęgą technologiczną, wprowadzając innowacje w rolnictwie, medycynie i technologii wojskowej. Jest wiele do splądrowania. Ludzie pochodzą z narodów, które pozyskały bydło i dobra. To doskonale opisuje współczesny Izrael, naród zbudowany przez imigrantów z całej planety, którzy stworzyli dobrobyt na wcześniej jałowej ziemi. Ale oto, co powinno absolutnie przerazić Iran i jego sojuszników. Zobacz, co się stanie, gdy najadą. Ezechiel 38, 18, 23. I stanie się, gdy Gog nadciągnie na ziemię izraelską, wyrocznia Pana Boga, że zapłonie mój gniew w moim obliczu. Bo w mojej zazdrości i w ogniu mojego gniewu to powiedziałem, zaprawdę, w owym dniu nastąpi wielkie drżenie w ziemi izraelskiej. Tak, że ryby morskie i ptaki niebieskie, zwierzęta polne i wszelkie zwierzęta pełzające po ziemi i wszyscy ludzie, którzy są na ziemi, zadrżą przed moim obliczem. Góry się zawalą, strome zbocza runą, a wszystkie mury runą na ziemię. I przywołam przeciwko niemu miecz na wszystkich moich górach, wyrocznia Pana Boga. Miecz każdego zwróci się przeciwko bratu. I będę się z nim procesował zarazą i rozlewem krwi. I ześlę na niego i na jego wojska, i na liczne ludy, które są z nim, ulewny deszcz i wielki grad, ogień i siarkę. Tak się wywyższę i uświęcę, i będę znany w oczach wielu narodów, i poznają, że ja jestem Pan. Sam Bóg interweniuje, nie izraelska armia, nie amerykańscy sojusznicy, nie międzynarodowe siły pokojowe. Wszechmogący Bóg interweniuje w historię ludzkości, aby bronić Izraela. Potężne wstrząsy w ziemi Izraela. Trzęsienia ziemi, wstrząsy geologiczne, nadprzyrodzona interwencja.
Miecz każdego zwróci się przeciwko bratu. Koalicja zwraca się przeciwko sobie. Zamieszanie, ogień sojuszniczy, konflikt wewnętrzny, zaraza i rozlew krwi. Choroby i śmierć ogarniają armię najeźdźców. Ogień i adobe brzmi to jak wojna nuklearna albo ogień boski z nieba. Skutek. Patrz Ezechiel 39:12. I przez 7 miesięcy dom Izraela będzie ich grzebał, aby oczyścić ziemię. 7 miesięcy na grzebanie zmarłych. To nie jest potyczka. To nie jest ograniczony konflikt. To oznacza masowe zniszczenie sił najeźdźców. I to właśnie powinno zadrżeć przywódcom Iranu. Ezechiel 39:6. I ześlę ogień na Magoga i na tych, którzy niedbale mieszkają na wyspach i poznają, że ja jestem Pan. Ogień na Magoga w Rosji, ogień na tych, którzy niedbale mieszkają na wyspach, prawdopodobnie odnosi się do odległych narodów, które poparły inwazję. Sąd nie spada tylko na armię w Izraelu, spada na ojczyznę najeźdźców. Ale oto pytanie, które mnie prześladuje. Co wywołuje tę inwazję? Co sprawia, że Iran przekracza granicę między groźbą a prawdziwą wojną? Co sprawia, że Rosja myśli, że może odnieść sukces tam, gdzie tak wielu innych poniosło porażkę? Odpowiedź może być bliżej, niż nam się wydaje. Co więc robimy? Po pierwsze, modlimy się. Psalm 122:6. Módl się o pokój dla Jerozolimy. Ci, którzy cię kochają, będą mieli powodzenie. Modlimy się o ochronę Izraela. Modlimy się o mądrość dla jego przywódców. Modlimy się o jego duchowe przebudzenie do Mesjasza. Ale modlimy się również za Iran. Aby budować wiarę, obserwujemy wydarzenia światowe z biblijnej perspektywy. Uznajemy, że za ruchami politycznymi stoją siły duchowe. Po trzecie, wspieramy. Po czwarte, pozostajemy czujni. Jezus ostrzegał przed znakami swojego przyjścia. Wzrost znaczenia Iranu jako regionalnej potęgi, jego sojusz z Rosją i Turcją oraz groźby wobec Izraela. To nie są tylko wydarzenia medialne, to prorocze znaki. Bóg napisał historię Iranu tysiące lat temu. Znał jego królów, zanim się urodzili. Przewidział ich sojusze, zanim jeszcze powstały narody. Ogłosił swój sąd i odbudowę, zanim jeszcze powstało Imperium Perskie. A teraz obserwujesz to wszystko w czasie rzeczywistym. Widzisz, jak proroctwa stają się nagłówkami gazet. Jesteś świadkiem przygotowań do powrotu króla. Pytanie brzmi, czy będziesz gotowy na jego przybycie?
W końcu Iranowi przytrafią się dwie rzeczy. Po pierwsze, upadek potęg. Pierwszą rzeczą, która przydarzy się Iranowi w czasach ostatecznych, będzie upadek potęg, rządów, gospodarek, supermocarstw militarnych. Każde ziemskie królestwo upadnie, nie tylko niektóre, ale wszystkie. Możesz się zastanawiać, czy Ameryka może upaść? A co z Izraelem, Chinami, Europą? Odpowiedź znajduje się w księdze Izajasza 2:12. Albowiem dzień Pana zastępów przyjdzie na wszystkich pysznych i wyniosłych, na wszystkich wywyższonych. Żaden naród nie ma wolnej przepustki. Nawet potężne imperium rzymskie, które panowało nad większością znanego świata, rozpadło się od wewnątrz, zanim zostało podbite z zewnątrz. Trwało ponad 1000 lat. A upadek narodów nie jest aktem ostatecznym. To jedynie przygotowanie do tego, co nastąpi. Bo kiedy upadają dawne potęgi, na ich miejsce powstaje coś o wiele groźniejszego. Kiedy otwiera się próżnia władzy, nie pozostaje ona pusta. Nowy władca wkroczy, a świat powita go z otwartymi ramionami, nieświadomy, że jest bestią, przed którą ostrzegała Biblia. A ten upadek nie będzie czysty, będzie gwałtowny. Biblia mówi o miastach obróconych w ruinę. Narody, które kiedyś wysyłały pomoc, teraz błagają o chleb. Królowie ukryci w jaskiniach wołający, by skały na nich spadły. Apokalipsa opisuje czasy, gdy królowie ziemi i możni mężowie mówili do gór i skał: padnijcie na nas. Czy potrafisz sobie wyobrazić światowych przywódców, prezydentów, królów, miliarderów szlochających w podziemnych bunkrach, przerażonych tym, co nastąpi? Bo kiedy upadają potęgi ziemi, albo się do nich zbliżysz, albo będziesz stał z boku. Jeśli pokładasz nadzieję we fladze partii politycznej lub konstytucji, nie jesteś gotowy. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 24:35: Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wszystko, co widzisz dzisiaj, giełdy, bazy wojskowe, a nawet wolność religijna, może zniknąć w jednej chwili. Ale Jego królestwo to jedyne, które nie upadnie. A ten upadek władzy, to zachwianie rządów, to dopiero drugi krok. Trzeci krok to ten, w którym wszystko staje się jeszcze mroczniejsze. Bo kiedy narody upadają, bestia powstaje, a większość świata nawet nie stawia oporu. Po drugie, narody się ukłonią. W tej chwili narody powstają przeciwko sobie. Przywódcy chełpią się swoją siłą.
Budują sojusze, gromadzą broń, przygotowują się do wojny, ale nie są gotowi na powrót króla. List do Filipian 2:10 mówi, że w imię Jezusa powinno zgiąć się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią. Nie niektóre kolana, ale wszystkie kolana. Dotyczy to prezydentów, dyktatorów, miliarderów, armii, wszystkich. Naród, każde plemię, każdy język. Ale oto pytanie, którego większość ludzi nigdy nie zadaje. Co się stanie, gdy najpotężniejsze narody ziemi zdadzą sobie sprawę ze swojego błędu? Co się stanie, gdy mocarstwa nuklearne zamilkną w obliczu chwały? Ten dzień nadchodzi i nie będzie cichy. Królestwa ludzkie upadną jedno po drugim, gdy Królestwo Boże zajmie centralne miejsce. Czy twój naród będzie świętował tego dnia, czy pogrąży się w żałobie? Niektóre narody podniosą białe flagi, inne podniosą pięści, ale nikt nie stawi oporu. I oto zdumiewająca prawda. Nawet wrogowie Boga uklękną. Ale będzie za późno. Dlaczego? Ponieważ ukłon po sądzie to nie to samo, co ukłon w poddaniu się. Jezus nie powróci, by ofiarować pokój. Zrobił to już za pierwszym razem. Tym razem przyjdzie, by sądzić. Jeśli twój naród teraz z niego kpi, później będzie płakał. Jeśli jego przywódcy teraz go odrzucą, uklękną w przerażeniu. Jeśli zwlekasz z poddaniem się teraz, możesz spotkać się z gniewem później. To punkt zwrotny w historii. To nie bajka, to prorocza gwarancja. I to właśnie czyni ją tym potężniejszą. Narody, które myślały, że rządzą światem, pokłonią się jedynemu, który go stworzył. Jezus nie będzie potrzebował głosowania. Nie będzie potrzebował aprobaty. On jest królem i obejmie tron. To jest moment, w którym dumni zostaną upokorzeni, niegodziwi uciszeni, a baranek stanie się lwem. Objawienie 11 głosi: królestwa tego świata stały się królestwami naszego Pana i Jego Chrystusa i będzie królował na wieki wieków. To oznacza, że Ameryka się pokłoni, Chiny się pokłonią, Rosja się pokłoni, Izrael się pokłoni, cała Afryka, Azja, Europa i wyspy morskie pokłonią się. I tylko ci, którzy pozostaną w chwale, to ci, którzy pokłonili się przed nadejściem dnia. Czy będziesz wśród tych, którzy okrzykną zwycięstwo, czy krzykną z żalu? Bo kiedy przyjdzie Jezus, szansa na zmianę stron przeminie. Nie masz wyboru w dniu Jego powrotu, ale możesz wybrać, po której stronie staniesz, kiedy On powróci. W każdej wojnie jest cel. Miasto do zdobycia, naród do unicestwienia, kawałek ziemi cenniejszy niż armie są w stanie pojąć. A w ostatecznej wojnie w dziejach ludzkości tym celem jest Izrael. Świat nie tylko zwraca się przeciwko narodowi, Zwraca się przeciwko przymierzu, obietnicy, którą Bóg złożył Abrahamowi i którą szatan od tamtej pory próbuje złamać. Aby zrozumieć przeciwników Izraela, musisz najpierw zrozumieć cel Izraela. Izrael to nie tylko kawałek ziemi, to nie tylko demokracja na Bliskim Wschodzie, to epicentrum odwiecznego planu Boga. Będę błogosławił tym, którzy cię błogosławią, a tego, kto cię przeklina, przeklinać będę i ja. RZ 12:3. Od samego początku Bóg zawarł przymierze z Abrahamem. Przymierze, które obejmowało ziemię, potomstwo i obietnicę, że nigdy nie zostanie porzucone. I szatan o tym wie, bo jeśli Izrael upadnie, jeśli obietnice dane Izraelowi zostaną złamane, Słowo Boże może zostać uznane za fałszywe. Dlatego szatan atakuje Izrael w każdym pokoleniu, ponieważ jego przetrwanie potwierdza Bożą integralność. Od faraona do Hamana cel nigdy się nie zmienił. Zniszczyć lud, opóźnić plan, sprzeciwić się Bogu, który ich wybrał. Ale jest jedna rzecz, której wrogowie Izraela zawsze nie doceniają. Bóg Izraela nigdy nie przegrywa. Jeśli chcesz zrozumieć czasy ostateczne, nie musisz patrzeć na politykę. Spójrz na proroctwa, spójrz na przymierza. Spójrz na ziemię, gdzie historia się zaczęła i gdzie się skończy. A gdy zbliżają się dni ostateczne, wrogowie Izraela nie wycofują się. Zbierają się. Świat zwróci się przeciwko Izraelowi. Wszystkie narody się zgromadzą. Armie otoczą Jerozolimę. Wrogowie uwierzą, że zwyciężyli, ale tam właśnie otwiera się raj. Wtedy Pan wyruszy i będzie walczył z tymi narodami. Zachariasz 14:3. Jezus nie wraca do Nowego Jorku, nie do Londynu, nie do Rzymu. Wraca do Jerozolimy, do ludu, który kiedyś go odrzucił, ale w końcu powie: błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. To nie tylko koniec wojny, to początek odnowy. Zabity baranek powraca jako lew Judy. Ten, który płakał za Jerozolimą, teraz broni jej ogniem. Niewiarygodne. W liście do Rzymian 11 czytamy: cały Izrael będzie zbawiony, reszta się nawróci. Naród narodzi się na nowo w jeden dzień. A miasto, które każde imperium próbowało zniszczyć, stanie się stolicą Królestwa Chrystusa, a każdy wróg, który na nie ruszył, stanie przed sądem króla, który je wybrał. To coś więcej niż prorocza aktualizacja. To punkt zwrotny, ponieważ gdy rozpocznie się ostateczna wojna, nie możesz pozostać neutralny. Albo staniesz po stronie Boga Izraela, albo staniesz po stronie systemu, który powstanie, by cię zniszczyć. Albo zostaniesz zapieczętowany przez niebo, albo naznaczony przez bestię.
Każda dusza, która dołączy do wrogów Izrael, znajdzie się w stanie wojny z Synem Bożym. I każdy wierzący, który wspiera Izrael modlitwą, prawdą i odwagą, stanie po stronie spełnionego proroctwa. To nie tylko wojna lądowa. Nie chodzi tylko o politykę. To ostateczna wojna między Bogiem a Królestwem Ciemności. I to już się dzieje. Oto więc pytanie. Po której stronie staniesz? Ponieważ twoja odpowiedź zadecyduje nie tylko o twojej polityce, ale także o twojej wieczności. Módl się o pokój dla Jerozolimy. Ci, którzy cię kochają, będą się wieść. Psalm 122, werset 6.